Gratuluję, Wiedźminie. To byli moi najlepsi ludzie.
Jeżeli nie chcesz skończyć tak jak oni, uwolnij Triss.
Zadziwiasz mnie. Jak można narażać życie dla wiedźmy?
Są sprawy, o których tacy jak ty nie mają pojęcia.
Jakież to sprawy?
Przyjaźń.
Powiedz mi, warto przyjaźnić się ze zdrajcami i spiskowcami?
O czym mówisz?
Twoja przyjaciółka i pozostałe wiedźmy spiskowały przeciwko waszym władcom.
Skąd wiesz?
Z najlepszego źródła. Od niej samej.
Czym ją przekonaliście do przyznania się?
Pokazaliśmy jej zeznania innych członkiń loży.
Nie przekonałeś mnie.
W tej chwili nie ma to już znaczenia. Dzięki naszej pogawędce moi ludzie ściągnęli posiłki.
Może wreszcie zaczną walczyć jak mężczyźni.
Czas, żebyś poznał prawdziwą siłę cesarstwa!